Hej, widzicie, no Kosmeks. Dzisiaj sobie wypuścimy kury, drób cały i gołębie. Silusia. O, Silusia przyszła i uciekła. Azor, nie drzyj się. Azor. O, jakie kicaje fajne. O, jak fajnie ze zjadł kicaje. O nie, nie było ich widać. Tak fajnie sobie siedziały. No jeszcze wam pokażę. O, kujczak. A gdzie jeszcze dwa? O, pawie. A, zostały. Oj, te kujczaczki. Chodź ta. Chodź na dwór, no. Albo idź ta. No, same. No, na dwór. O, widzicie? Uciekajcie. I gitys majonez jest. O, bantamki. Nie wiem, czy ja mówiłem w ogóle, ale, jedn, ale perliczka, co była dorosła, jest wyniesiona. I ma obrączkę, a tutaj chodzą już te trzy młode. I kurczaczek, ale on już wyskoczył. Tu białoczub, kotek. Ku, y, ta, kochima. Ładne łapcie duże ma. Ona olbrzymie wręcz. <coughs> O, pawie chodzą, gdzie jest paw? Samczyk. A tam siedzi samczyk. Tu samica, tu kwoka. Kochima, Feniks, drugi Feniks. Tam kogut Feniksa był pod przyczepką. Tam kogut Kochina, Silusia, druga Silusia. Tam jest kogucik Silusi, tu jest biała brodaczka. Gdzieś tu była jeszcze jedna Silusia, ale nie wiem gdzie. <clears throat> Dobra. O, widzę, już gdzieś ucieka. Koziełek tam jest. O, gituś. O, gituś. Mlucuś. Mlucuś. Dobra. Wezmę sobie klucze. A i taka niespodzianka jest. O, właśnie jeszcze mam sałaty trochę. Tam kupiłem jeszcze mieszanki wczoraj. Pewnie. O, już są mieszanki kilka. O, i pokażę wam, co kupiłem jeszcze. Kupiłem tu wapno. Yy, w, takie w proszku dla zwierząt. Bo gołębie, pamiętam, jak były tam jeszcze z tyłu, to chodziły na pole, gdzie było palone ognisko i grzebały w tym, chciały właśnie tego brać i jeść, popiół. O, i siatka mi pękła. Łapałem wczoraj gołębie, zaraz pokażę czemu. O, paw skrzeczał. Pokażę czemu. O, tu zboże jeszcze kupiłem. Cztery worki, ale jeden już sk- skończył się. I marchewkę dla królików. Będę niedługo jeszcze króliki kupywał.
Chyba, albo dopiero na wiosnę. O, samica pawia już skrzyczała. A tam samczyk. Kogutek Sylusi. Nie bój się, kogutek. No i co z gołębiami? Gołębie nie wróciły wszystkie do tutaj. Tak jak to na co dzień. No to przyniosę im od razu jeść, bo widzę, że są głodne. Najpierw im jeść dam i dopiero je wypuszczę. Żeby jeszcze się najadły. Tym, tym, tyryrym. Py, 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 py. Gdzie tu jest ten pojemnik? O nie, muszę znowu tam iść. O nie, Juni. <laughs> Juni, jak to mój brat mówi, Juni. Juni, muszę tam pójść. O, idziemy po miseczkę. Jest miseczka. Wezmę trochę zboża, żeby nie marnować, żeby nie było za dużo. O, dobra. Teraz trochę zboża, żeby było więcej dla gołębi, tej mieszanki dla gołębi. Bo szczerze tyle, co one tutaj mają tego, tej mieszanki, to im aż tyle nie trzeba. Daję im... O, chyba wysypałem trochę. Ale to i tak ziarno, i tak ziarno. Nagrywa się, nagrywa, bo myślałem, że się wyłączyło. A kogutek brodacza, a właśnie, on nie miał obrączki, ale po starym koguciku, co miałem obrączkę, to mu założyłem. Wziąłem, przeciąłem ją na, w jednym miejscu, tak jakby ta ala na pół. I zdjąłem mu tą obrączkę. A teraz psika, kitusie, co by ci mi tu już włazić? Tutaj siatkę założyłem. Dobra, otworzyć gołębie. Nie wyłazić. No i nie wróciłem mi kilka gołębi wczoraj z tego, z gołębnika. Musiałem je łapać, dlatego siatka pękła. Połamałem siatkę, bo nałapałem dużo gołębi w jedną, chyba z dziesięć gołębi w jedną tą siatkę.
Blauwinder, Tipler na dachu siedzi. Tutaj kaczun, boćki, kaczuny. Zmieniłem im tutaj na siano, ale widzę, że to jest jeszcze gorsze niż wióry. To jest dobre jedynie przez jakieś dwa dni, a później jest to samo co ze wiórami. Jedyny plus, że się płyta nie, nie psuje. Bo od trocin taka, ten, wilgoć była, że się płyta brała i, i psuła. Chodź, kituście, chodźcie. Ona zaraz sobie wyjdzie, tylko zjedzą pewnie. Ja klucze mam to... A, nie wziąłem miski. Dobra. Kitka, chodź tu. Psik. Psika. Wylot muszę im zamontować, tak jak kolega mówi, chłopak, pisaliście mi. I pewnie zamontuję go tutaj, z tej strony. Albo z tamtej. Jeszcze zobaczymy. Ale jeszcze będę myślał nad tym. <clears throat> O, kogucik brodacza, kurkę brodacza czubi. Oj, białoczub, uważaj. Perliki wychodzą już. Bantamka. Kitka, psika, zostaw mi kury. Niech was jakiś kogut pogoni, bo się kurde za dużo sobie pozwala. Dobra, gdzie kury otworzyć? A, kozie miałem. Dobra, to zdam później po filmie. Dobra, i są tutaj te gołębie siedzą. O, nawet widać, że siedzą tam. Ja nie wiem, czy widać, czy nie widać. Chyba, żebym spróbował wziąć siatkę i je złapać. Może coś by się złapało. A spróbuję, może coś. <clears throat> Niby nie ma trzonka, ale mogę coś spróbować. No bo na to mało, na... O, Feniks jest. Na mało się nawet nie opłaca łapać, bo to jest takie małe, że w ogóle to nie łapie. Tak mi pękła siatka. Chociaż nie wiem, czy to było sens ją brać. Bo to nawet ja do nich nie podejdę i one odlecą. Dobra. Najwyżej wezmę sobie o tą siatkę małą, chociaż nie ma co. Tak zwieją i tak zwieją. Oj, telefon mi prawie wpadł. Idę, wypuszczę, idę wypuszczę kury, go, gołębie. <clears throat> One i tak pójdą do góry, więc... A wezmę jeszcze, spróbuję je pogonić, może pójdą do góry. I zobaczę, że jest otwarte i wrócą. O, widać Budapeszt, Tipler, bociek, boćki. Spróbuję tak podejść bliżej. O, jastrząb jeszcze jest.
Ja może i bym złapał, ale to siatkę zobaczył i pójdą. Dobra, spróbuję je podgonić na górę. O, ten jeden bociek, co ją chciał go zostawić, to jest tutaj nawet. He, nawet bym je złapał, ale... A gdzie Budapeszt? A, tam jest. O, tylko... Psst. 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 Idźcie trochę do góry. Z tamtej strony jak błędach usiadły, by było dobrze. Tiplery ciekawe, czy będą koziołkować, czy nie będą. U znajomego słyszałem, że tiplery brały i koziołkowały mu, więc... No i ląduj, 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 Houston, ląduj. Oj kurde, znowu z tamtej strony. Dobra, niech siedzą. Idę, puszczę kury i zostawię. Puszczę kury i gołębie. O kurde, zapomniałem, że miastrzem pies. Już się upolował, bo już siadł na ziemi. dwanaście minut filmu, trochę dużo. Z piętnaście, za dwadzieścia minut dzisiaj będzie film, może. Tu niedawno pościelane, fu. Złaź tam, znowu jajko zdusiłaś? O, czubuczki, trzy jajka. Niedawno ścielone i tu znowu. O, kurka jakie łapcie ma. Niedawno pościelone, a już jak tu brudno. A, jeszcze nie zdążyła znieść. Może i lepiej. Jakie ładne, duże jajka. Pocztowy. O, kaczuchów ile? Gąs, gąsi. Kaczuchy są na sprzedaż w parach i osobno. Najlepiej jakby był ktoś z lubelskiego, żeby był odbiór osobisty.
Chyba żeby ktoś brał jakąś dużą ilość, tak na przykład połowę tego, to te, do tej na przykład Warszawy czy gdzieś bym mógł nawet dowieść. Ale to już by musiała być duża, il duża ilość i ktoś by się musiał zapłacić za do dowóz. Co się drzeta? I wtedy w ostateczności bym mógł dowieść. A, perliczka, gdzie to jest perliczka? Chciałem ją pokazać. Tą młodą. Kaczor, tu jest. O, tu jest to, ta młoda perlika. Na obrączce. O, tam pawie chodzą. Indyk. O, tu jest jeden indyk, tu jest drugi. O, to jest ten, co był chory. I teraz się już bardzo dobrze czuję, widzę. O, boćki. Z tych czarnych, bo trzeba trochę segregacji zrobić i sprzątnąć połowę. Gdzieś się na lota puścić na jakieś set, na jakąś setkę, żeby nie wróciły. O, tu kaczuchy idą młode. Ładne są. Ładnie porosły, ładnie wyglądają. A nie, to nie, to już są starsze. Tam były młode. Tu leci młoda chyba. Nie, już tak bardzo dostaję, że to ładnie wszystko wygląda, się wydaje, że to wszystko dorosłe. Tam koguty czubią kury. O, perlika jest. Nie wiem, czy to nie będzie kogut, ten, ten, ta młoda. O, gęś. Gdzie jest ten gąś? Tam jest. Chyba. A, moje oko. Nie widzę go, gdzie on jest. Gąsior. Indyś. Indyki pewnie zostają wszystkie, co są jak na razie. Będą zostawały na mięso indo... O, jak się ładnie zaprezentował. Indory na sprzed... na mięso, a indyczki zostają na następny rok. I zostaje ten czerwony indor i indyczka do... na młode. Bo indyczka była już dwa razy w tym roku kwoką, więc ją na pewno zostawiam. I jeszcze indyczki od siebie zostawiam. Wszystkie moje. O, jest i gąsior. Ten z tyłu to jest ten gąsiorek, co przywiozłem. No i indyczki wszystkie pewnie zostaną. A indory później pójdą na sprzedaż, na zabicie i... No i idziemy do gołębi się zobaczyć. O, ile kaczuchów.
Bo teraz ciężko pójść. No i poleciała kamera. Gołębie posz- poszły. O, młody bociek. O, Blauwinder nawet próbuje. Ale ciebie nie puszczę. Wracaj. Skąd wróciłeś? O, sabryczka się chciała bić z Feniksem. Gdzie ty jesteś? Wracaj się. Blauwinderek, wracaj się. A, bo kitka. Chodź tu. Poczekaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jest Blauwinderek? Tu jesteś, dobra. Buda! Nie uciekaj. Azor! Dziadu! Właśnie. O, bociek. I dlatego gołąb wyleciał. O kury, koty włażą. Psika! Psika mi stąd. Nie ma włażenia. Chodź tam, wam kury na... Naleję. Psik mi stąd. Kary do sprzedania. Garłacz też jeden do sprzedania, tylko gdzie on jest? Gdzieś tu siedział dopiero, tylko nie widzę. Ja nie widzę go gdzieś tu. Gdzie taki, gdzie on jest? A, ta nie, to nie tam, gdzie on jest. Aj, tu siedzi, dobra. Ten biały garłacz jest na sprzedaż, ten zostaje czeski. Samiczka, no do samicy idzie na sprzedaż. Wywrotek zostaje. Karier na sprzedaż. Pawiki białe na zamianę, jak ktoś by chciał. Na samca bym się z chęcią zamienił. Bo mam dwie samice. Z tych czerwonych już nie wiem, co to jest. Ale... Chociaż nie pamiętam, bo sprawdzałem, ale nie pamiętam, co to jest. O, bociek wyleciał. O, i siada sobie od razu. Nie leć tam. Ja pierdziu. I poleciał do tyłu. Już tu pewnie nie wróci, bo poleci i się gdzieś tam będzie z tamtymi. Znałem życie. Idę zobaczę. Wracać nie wraca, jak na razie. Więc pewnie będzie siedział. Ja pierdziu. Indyk do wody wpadł. O, pawie już uciekają. Dobrze, że jednak przy, przyszedłem tutaj. Gdzie on jest? E, na ziemi pewnie gdzieś siedzi.
Tem, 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 tem. Muszę tu jednak ten stary gołębnik przynieść, bo gołębie nie mają gdzie wchodzić, a ja jestem przyzwyczajony, żeby tu przylatywać. Będę musiał przynieść tu gołębnik, że jak przylecą tutaj... Poszła pawica. E, niech tam siedzi, gdzie jest samiec? Też tam pójdzie? E, samiec tutaj siedzi. Samiec przyszedł na podwórko. To go nagonię do tyłu, niech, niech chodzą tam z tyłu. O, kurka brodacza jak uciekła. Dobra, idę otworzę ten zagrodę. Dawaj go. Kurwa, jak się na kota piży. O, kogucik brodacza kolejny. Zebryczka, brodacz. Feniks. Dobra. Otworzę. Budazor! Otworzę tę zagrodę, puszczę pawia. Jezu, jak to głupio brzmi. Otworzę zagrodę i puszczę pawia. Ja pierdzielę. Dobra, nagonię pawia o taką. Koziołek i slusia. Goni mi koziołka. A pawik, idź, idź, idź tam. Idź, idź. No idź. Mam nadzieję, że nic nie wychodzi. Dobra, lecę z tej strony, żeby nie się nie nawrócił. Nie, nie ma. Kurde. E, oczy by samicę wygonić stamtąd, niż nagonić, nagonić go. Idę samicę wygonię. Kury, nie wyłazić mi, bo będę walił po dziobach. Gdzie ty jesteś, samica? Jezu, jest taki tłum, że jej nawet nie rozpoznaję, ale ona jest pewnie gdzieś za mną. A, tu siedzi, dobra, widzę. Idź. Samiczka, idź. Już pokazała klasa, jak poszłaś do góry. Trzeba by... O, coś jej jest. Ha, no, wal się z nią, wal. A, a i tak przegrasz i tak. Dobra, idź, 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 bo tam kury mi wyłażą, idź. Samica. No i idź na dwór. W lewo, w lewo, w lewo. W lewo.
Nie wiem, nagoni się teraz nie nagonię. Musi się jakoś cofnąć. No idź tam. Idź tam. Kaczuchy. Idź, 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 w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. I idź, Arprys. O, i teraz zajebiście. Teraz idź. No. Do widzenia, nie macie. O, dobrze robisz, jedyny mądry. Kaczuchy wy też? No. Nie, perliczka wyszła chyba. Dobra, zaraz zobaczę. Bo chyba tam młoda perliczka. Kurde, pajęczyna jakaś była. Młoda perliczka chyba wyszła. No może i nie. Gdzie Paw? Tam jesteś. To idź pod dom. No, dwadzieścia trzy minuty filmu. Akcja naganianie pawi. Tam masz samca, idź. Fajnie skrzeczą jak lecą. lecą. <laughs> Się wyrymowało nawet. Nie, dobra, perli, bo bociek wyleciał. O, jak się ładnie prezentuje. Wysoki. O, pawiki jeszcze na brzegu siedzą. O, tu jajka nawet zapomniałem wziąć. Tipler. Dobra, o, paw się prezentuje. Jakoś, pokaż się z tej strony, samczyk. Pokaż się z tej strony. Oj, bociek, nie, zapomniałem o tobie. O, teraz się prezentuje. Dobra, uciekamy z drugiej strony, żeby bociek sam mógł wrócić. Spróbuję do niego trochę bliżej podejść. Ale trochę wątpię, no. O, ale poszedł, drugi. Siedzą na dachu.
Siedzą na dachu trzy. Tipli dwa boćki. Zaraz się cofną. <laughs> O, karzełki. O, idzie drugi bociek. Kolejny bociek to znaczy. No zaraz pójdą na samą górę, zobaczą, że tam są gołębie, się wrócą. Tak na pewno będzie zaraz. O, Paweł ogon złożył, to już nie ma co iść. O, i siedzą tutaj dwa, trzy bociki i te. Dobra. Ja już kończę film, bo już film ma dwadzieścia dwie minuty. dwadzieścia pięć minut. Więc nie wiem, kto obejrzy do końca, ale jak ktoś obejrzał do końca przez cały film, piszcie mi w komentarzach, że wytrwałem. O, leci, lecą. I już idą do tyłu. No. Że wytrwałem, obejrzałem do końca, więc piszcie. O, siadają na samym czubku. Ja to mogę pokazać. No, siadłem na samym czubku stodoły, więc już zobaczyły tamte kury, więc już nie przyjdą tutaj. Zarąbiście. Dobra, ciul z tym. E, no to piszcie, czy wytrwaliście, czy nie, więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. O karzełek kury bije, te koty bije. I dobra. Dzięki i do następnego. Cześć.